Siema, siema widzu, dzień dobry Juleczka.
Dzień dobry.
Ty tutaj ostatnio kiedy byłaś, tam jakiś czas temu byłaś. Dzień dobry Pianka.
Hello!
Dziewczyny, mam dzisiaj dla was coś.
Co takiego? Powiedz szybko! Ja się ciekawię, ja muszę mówić do mikrofonu.
Jezus Maria, Pianusia, czy wszystko w porządku? Czy mama cię nie torturuje? Mam dzisiaj wam do pokazania coś, co znalazłem na TikToku i stwierdziłem, że nie, jest to pewna granica. Jest to pewne kuriozum, które...
A nie kuriozum?
Nie, jest to pewne kuriozum, ponieważ moje szare komórki trochę, trochę nie wiedzą, co o tym myśleć, trochę nie wiedzą, gdzie się zapodziać.
A one kiedykolwiek jakby wiedziały.
Moje tak, twoje mają często z tym problem.
Przepraszam bardzo! Tak.
Szkalowanie ludzi z TikToka to trochę twoje hobby. Szkalowanie ludzi z TikToka to trochę też moje hobby.
Oczywiście.
Natomiast w tym wypadku mamy do czynienia nie z polskim TikTokerem, co dziwne.
Co na minus!
Ale to jest tak dziwne.
Ja jestem patriotką, jeśli chodzi o szkalowanie.
To mi się wydaje, że polski TikTok obfituje po prostu w ludzi, którzy są trochę niespełna godności.
Zaprzeczysz.
With that in mind, natrafiłem na konto, które ma trzy przecinek dwa miliona followersów. That's a lot.
To więcej niż ja, bo ja nie mam konta na TikToku.
To więcej niż ty na wszystkich socjalach włącznie. I to tak kilka razy. Nie, zaprzeczysz.
Co, srebrny przycisk ci przyszedł i teraz obrosłeś piórka, tak?
Tak czy inaczej, trzy przecinek dwa miliona followersów, pięćdziesiąt trzy miliony lajków. Uważam, że to bardzo... No, no jest to spore konto, tak? Ale najpierw chwila dla sponsora dzisiejszego odcinka, serwisu LetyShops. Hmm, ciekawe co robi teraz Pianka. Pianka, czy ty właśnie kupujesz smaczki?
Hej, jestem Pianka. Możecie znać mnie z takich kanałów jak Kamil Sus lub Prostracja. Y, I chciałabym opowiedzieć wam dzisiaj o serwisie LetyShops. LetyShops to serwis cashback, czyli pieniądze z powrotem, czyli serwis, który pozwala wam zaoszczędzić pieniądze, kiedy robicie zakupy. A ja lubię robić zakupy w internecie. Po zrobieniu zakupów w jakimś sklepie za pośrednictwem serwisu LetyShops, serwis dostaje od sklepu prowizję, a część od tej prowizji dzieli się z wami i takie pieniądze możecie sobie wypłacić na konto bankowe albo PayPal. A aktualnie LetyShops oferuje gorące cashbacki, co sprawia, że wraca do was jeszcze więcej pieniędzy. Na przykład za zakupy z Zoo Plus, z czego oczywiście chętnie skorzystałam. Pamiętajcie, że gorące cashbacki znikają szybko jak karma z miski, więc warto bardzo często odwiedzać serwis LetyShops. Także jeśli ty chcesz zrobić sobie prezent, drogi oglądający to piesku, czym prędzej wejdź na LetyShops, zanim twój właściciel się zorientuje. Pianka bez odbioru.
Pokażę ci filmik, który mi się pokazał jako jeden z pierwszych.
Proszę.
Chciałbym y, poznać twoją reakcję na to, bo it's something else, trust me.
Proszę, pokaż mi.
Co mi możesz powiedzieć o tym, poza tym, y, co ktoś napisał w komentarzu, że to są blowburgery na początku?
Bez kitu wygląda jak Blowburger. Z kogo oni próbują zrobić idiotę w tym momencie?
No ja się bardzo zastanawiam.
Z siebie czy ze mnie?
Słuchaj, przeanalizujmy sytuację. Jest to gość i prawdopodobnie jego matka, którzy siedzą przy talerzyku i dwóch karteczkach. Na jednej jest napisane fake, na drugiej real.
Ale oni też, zauważ, że siedzą w jakimś takim dziwnym miejscu. W sensie to mi się kojarzy, jak teraz oglądaliśmy serial The Sinner.
No tak...
W pierwszym sezonie ta typiara ciągle widziała jakąś taką dziwną tapetę. Mi się wydaje, że oni tam są.
Tak.
I to zaraz wskoczy chłop w tej masce takiej.
<laughs> O Jezus Maria i...
Możliwe, że Boxdel po prostu skończy jako masny Ben.
Czyli...
Masny, nie? <laughs> Tak Wyglądają.
Uważasz, że oni to są wbrew własnej woli? Tak wyglądają. Widzisz, na tym talerzyku pojawia się blowburger.
No.
<laughs> I to nie jest prawdziwy blowburger, jest to obrazek J P G. I muszą zdecydować, czy to, co widzą na talerzyku, czyli nic, bo nie wkleisz tego obrazka, jest fake lub real. Nie, naprawdę, ja bardzo pragnę zrozumieć.
Mi się wydaje, że już tak jakby odłóżmy całą szyderę na bok, wydaje mi się, że jakby ten koncept jest taki, żebyś właśnie nagrał ten film.
Myślisz?
No.
Też tak myślałem na początku, ale stwierdziłem, to jest bardzo duże konto. Od razu ci powiem, ten filmik z Blowburgerem ma tylko trzysta tysięcy wyświetleń, tak?
Mhm.
Ale tutaj na przykład pokażę ci filmik, który ma dwadzieścia pięć milionów wyświetleń.
That's a lot.
Jak widzisz, matka i syn dostają y, watę cukrową.
Czemu ona ma to nabite na widelec, który jest do góry nogami?
Nie mam pojęcia. Wow, znalazła pieniądze w wacie cukrowej.
A co to jest w ogóle?
Wata cukrowa.
Jak to jest jakieś sześć tysięcy rubli, to to jest jakieś cztery złote, tak?
What happened at the end?
Ktoś napisał, boję się takich ludzi.
Zimno jak na polarnej stacji.
<laughs> To jest ten koncept, że ty masz o tym gadać, że ty masz tego nie rozumieć.
Zauważ, zauważ ten, ale zauważ ten kunszt.
Przecież to to pierwsze ktoś, chłop jakiś wymyślił coś takiego, co nie ma absolutnie żadnego sensu, żeby ludzie pytali, co kurwa, o co chodzi? Jak to, co to, what the fuck? Ten, ten.
Czyli ty uważasz, że o to w nich chodzi, tak?
Tak.
Że ty masz tego nie rozumieć.
Tak.
Czyli ty uważasz, że to są po prostu geniusze zbrodni.
Absolutnie.
No dobrze, sprawdźmy w takim razie coś innego. To może trudniej ci będzie zrozumieć. Kojarzysz ten trend, rozumiesz jakby skąd to się wzięło, nie?
Nie znam tego trendu.
Był taki trend, że była ta muzyczka i były te serduszka i ludzie dotykali tych serduszek jakimś czymś i zmieniały one kolor. W tym trendzie często chodziło właśnie o to, że jedno serduszko nie chciało się zmienić.
Ale w sensie, wiesz, bo jak ja na to, to spojrzałam pierwszy raz i ja nie wiedziałam o tym, że to jest jakiś trend.
Inaczej, to był trend dwa lata temu.
W sensie pomyślałam o tym, że wiesz, jakby to nagrała jakaś Klaudia Bieszcz, to bym się nie zdziwiła. Damian, proszę, to zadanie dla ciebie. <laughs> Wklej mu mordę Klaudii Bieszcz i puść ten, ten filmik jeszcze raz. I co, to jest normalne w tym momencie. Tak się odbywa jakby świat na TikToku.
Czyli uważasz, że konto Sasha Challenge jest absolutnie normalne?
<laughs> Tak!
Ты что меня снимаешь? Выключи камеру.
Dobra, muszę zadać jedno pytanie. Zajebiście proste pytanie.
Tak?
Czy ty zrobiłeś research na temat tego człowieka? Czy możemy się w ogóle z niego śmiać? Czy nas nie skancelują?
Otóż sytuacja wygląda następująco.
No.
To konto jest prowadzone przez dwójkę braci i matkę.
To oni się jakby... To, to dwóch chłopów!
Jest.
Ta chłop za chłopem?
Ciężko o nich znaleźć informacje, zacznijmy od tego, oni są trochę enigmą.
Mhm.
Natomiast są filmiki, potem ci pokażę, gdzie na przykład pod koniec oni trochę są out of character. No nie wiem, na przykład śmieją się sami z kuriozum tego, jak durne to jest wszystko.
Okej, rozumiem, to możemy się śmiać.
Yes, no, yes. Yes. <gasps> Yes, no, no. Yes. <gasps>
I jakby on powiedział tak, to on musiałby wpierdolić tą...
Nie, oni, właśnie to jest dziwne, oni nie zawsze jedzą, oni czasami po prostu tak tutaj przytulają. Ja powiem ci, na początku się zastanawiałem, jak to działa, że jest yes i no. Co decyduje o tym, który dostaje co? Jaka jest decyzja? I teraz już chyba rozumiem. Włączmy inny filmik tego typu.
Tego typu.
Yes, no, no. Yes.
Widzisz, on jest no. I jeśli on powie yes, to dostanie to, co jest pokazane na no.
Mhm. Nie rozumiem. Mi się wydaje, że to powinien jakby, nie wiem, naukowy bełkot się nad tym pochylić, bo ja tej algebry tutaj nie, nie dostrzegam.
Słuchaj, jeśli on jako no powie no, to nie dostanie tego, co jest na no. A jeśli on jako no powie yes, to stanie to, co jest na no.
Dobra, następny trend.
Yes, no, yes. No.
Jakby w ogóle wydaje mi się, że tego człowieka jakby zdolnością, którą on się tutaj popisuje, jest to, że, że on jest w, w stanie wpierdolić spaghetti na surowo.
I ona po prostu... Jest jedzenie makaronu na surowo.
I zauważ, że on jak widzi to spaghetti surowe, to jest like zajebiście, kochani, wreszcie!
Yes, no, no. Yes.
Ale ona widzi tą bagietę, no to...
No właśnie, ta blokada nie blokuje ich wizji.
Mhm.
To nie ma sensu.
Mm.
Ja wiem, ty chcesz mi tutaj zniszczyć, że o, to wszystko jest zaplanowane i tak dalej. Ale im dalej idziesz, tym znajdujemy inne rzeczy, które oni robili. Nie uważasz, że to jest pure?
No oczywiście, że jest.
No to dlaczego uważasz, że to jest zaplanowane?
Znaczy, zaplanowane w sposób taki, żeby wyglądało na piór.
Nie, ja uważam, że to jest naprawdę pure. Ja uważam, że ta dwójka braci wpadła na taki pomysł. Nie wiem, może zobaczyła taki trend i zaczęli to robić. Unikatowość ich aparycji i tego, w jaki sposób to w ogóle jest szkutniczo zrobione, wpłynęła na to, że zdobyli popularność i po prostu robią to samo, to nie jest zaplanowane.
Я не могу, у меня брекеты, но мне так хочется сладкого. Ну ладно, один раз можно.
Znaczy, ja nie rozumiem, co pan powiedział.
Nie wiem, ale ma osiem przecinek dwa miliony i na pewno wspominał coś, że nie może tego jeść, bo ma aparat, ale i tak to je.
Я не могу, у меня брекеты, но мне так хочется черешни. Ну ладно, один раз можно.
Czekaj, czekaj, puść mi to jeszcze raz.
У меня брекеты,
Ale wiesz o tym, że to jest filtr aparatu?
Co?
Niemożliwe!
у меня брекеты.
Kurwa mać, oszukał mnie! <laughs> Czy mam dobrze rozumieć? On używa filtru, żeby udawać, że ma aparat na zębach. I mówi o tym, że nie może czegoś jeść, jeść, bo ma aparat na zębach, ale raz można?
Mhm. Ale ci... Ale zauważ, że to jest jakby cały ten profil to jest taka wielka sfera imaginacji, że on wyobraża sobie, że ma aparat na zębach, on wyobraża sobie, że przed nim leży Blow Burger. Mi się wydaje, że to jest taka Alicja w Krainie Czarów, tylko że teraz.
Ну не снимай меня, я в платье.
Ale moim zdaniem taki jest wygląd dzieci na TikToku ogólnie. W sensie ten, ten, ten odcinek.
Trochę tak.
Zauważ, że było takie coś przez jakiś czas, że dzieci robiły jakieś handle na TikToku, że wymieniały się jeden popit za tam, nie wiem, jakiś cukierek, za coś tam.
Było coś takiego, no.
No.
Если голова болит, Simple Dimple, Bubble Squish, Bubble Squish.
Ale taki wygląd TikToka.
Jest to trochę genialne, wiesz?
Znaczy, wiesz, ten akurat filmik to taki wygląd TikToka.
Tak, tylko jeszcze nakłada na jakąś taką dziwną sferę abstrakcji, nie zauważasz tak tego?
Tak, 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 tak.
Актимелька.
To nie jest Actimelek.
Йогурт Даниссимо еще один. Так, сырок творожный.
To jest po prostu challenge dla ludzi, którzy mają nietolerancję laktozy. <laughs> O to, że...
Daj to Ewie.
Быть со мной, даже Бибер согласится, что я круче бой. Я знаю, я крутой, современный, молодой.
Ten filmik to jest dla mnie coś takiego, jesteś w gimnazjum i haha, ale śmieszny filmik zrobimy, Maciej, ale dawaj!
Еврейка право или лево? Лево. Да блин, это шарики Несквикс.
To jest to samo, co oni robią teraz Yes or No, tylko że wtedy jeszcze nie byli international.
To prawda, bo zauważ, że oni robili tam po rosyjsku te itemy, te, te swoje tutaj filmiki, po czym nagle to gdzieś wypłynęło. I też zauważ, że zaczęli tą matkę angażować w to. Prawdopodobnie matkę, no nie wiem, może to jest ciotka, starsza siostra, nie, nie wiem, kto to jest.
О, бебе!
Tutaj się kończy film.
Wydaje mi się, że to jest w jakiś sposób takie, wiesz, trudne, żeby wymyślić coś takiego aż abstrakcyjnego, bo jednak zauważ, że twój mózg porusza się po jakichś takich sferach znajomych, że na przykład ciężko jest wymyślić nowe słowo, bo gdzieś zawsze to ci się będzie kojarzyło z jakimś słowem, które już znasz, albo z jakimś konceptem, który już znasz.
Jest bardzo trudne. Mhm.
Ciężko jest tak abstrahować w taki kosmos, mi się wydaje, bo mi się wy...
Ale patrz, tutaj koncept jest bardzo prosty tak naprawdę. On chce jabłko, matka zjada mu jabłko, on dostaje z powrotem ogryzek i jest smutny z tego powodu.
Mhm.
Ale na końcu pojawia się ona z tymi żelkami i nie wiadomo, co się dalej stanie.
Mi się wydaje, że ich umysły wykraczają poza nasze pojęcie w ogóle, wiesz, słów na przykład, że oni nie muszą rozmawiać w słowach, bo oni mają jak gety jeden taki mózg wielki. Mi się wydaje, że to jest w pewien sposób niesamowita artystyczna koncepcja, żeby oddzielić mózg od ciała.
I jaka jest nasza rola jako obserwatorów?
Podziwiać.
Left, right.
Left.
Left, right.
Right. Wiesz o tym, że to jest kanał Szamanie to wyzwanie, tylko że nie polski?
To jest kanał Jemy, tylko też nie polski.
Nie, oni nie miksują, oni nie są tacy...
A w sumie racja, no.
Nie, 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 nie.
Szamanie to wyzwanie to jednak, to jednak wyższa, wyższa klasa, tak.
No. Yahoo nie ma the balls, żeby robić takie rzeczy jak Klamer.
No ja myślę, że oni teraz bardzo ryzykują życiem. Też zastanawiam się, wiesz, jest left, right, ale zauważ, że to nie jest ich left, right. To jest jakby z perspektywy ekranu, więc oni już muszą do przodu. Oni myślą do przodu. Oni myślą w cztery D.
Mhm, mhm.
Left, right.
Left.
Ona pokazuje prawą ręką w prawo i mówi left. Kto ma taką koordynację?
Ale on i tak daje to, co jest z prawej.
To nie ma sensu!
W jaki sposób wyliczają te proporcje? I to będzie dla niej pyszny koktajl proteinowy.
Tak.
Mm.
Ona wygląda w ogóle trochę jak Lady Madeleine.
Trochę tak! Ej, bez kitu, no, tylko taka mniej narkotykowa. Bo Lady Madeleine to jednak wygląda, jakby była taka cały czas taka, wiesz.
E. Troszkę wystrzelona.
Yes, no. Yes.
No.
Mm. Yes, no. Yes.
Yes.
Oh.
Popatrz, czasami oni muszą zjeść to, co dostają, a czasami dostają na przykład kula i zakładają je na głowę i...
No i dostają ten produkt.
Ale nie mają go na następnym filmiku! Nie ma ciągłości tego, nie ma kontinuum czasowego.
Ale on zabiera to do domu.
Okej. How does it happen? pięć milionów wyświetleń. A nie, czy to będzie to samo? Tak, to jest to samo.
Ej, to jest dokładnie ten sam filmik, wiesz?
To nie jest dokładnie sam filmik. Tam mieli to na widelcach, ty... Ty, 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 ty amnezję masz?
Ej, no, bez kitu. O, guma do plucia? Nie, też pieniądze.
A jak to... Jak to możliwe, że oni...
Niemożliwe! Muszę to sprawdzić!
Używasz tego y, mema co filmik w tym momencie.
Cały czas. Tak, wiem.
Już trochę go zarzynasz, wiesz? Już trochę...
Wiem, zarzynam.
Trochę już myślę, że Young Multi się w grobie przewraca. Znaczy on żyje, ale rozumiecie.
Przepraszam, widzowie. Tu ma sens!
Tutaj to ma jakiś sens, bo to...
No.
Czemu oni zrobili coś, co jakkolwiek ma sens, po czym usunęli ten sens? Nie rozumiem.
No, żebyś zadał to pytanie.
Wiesz, skąd to się chyba wzięło? Był kiedyś taki trend na TikToku, który w ogóle wyewoluował w program na Netflixie, believe it or not. Is it cake? Coś takiego. Czy to jest ciasto?
Mhm.
No i oni chyba jakoś gdzieś to mieli z tyłu głowy, że jest coś, co wygląda realistycznie, sprawdzamy, czy to ciasto i ludzie obstawiają, czy to ciasto, czy nie.
Mhm.
No i oni chcieli zrobić to samo, ale nie mają tych zdolności, żeby upiec ciasto, które wygląda jak coś, więc zrobili real or fake. No i mieli pomysł z tą miską, tak?
Mhm.
Ale potem usunęli go.
I, I zrobiło się to jeszcze ciekawsze.
Pomóż mi zrozumieć! Błagam, błagam, pomóż!
Mówię ci, że to jest po to, żebyś zadał to pytanie. Że to jest tak skonstruowane, żeby ludzie się pytali i żeby pisali te komentarze. O co chodzi? Czy może ktoś mi wytłumaczy? Ale mrozi.
Dobrze, to teraz jesteśmy detektywami. We have to get deeper.
Mhm.
Czy obstawiasz, że to wyewoluowało z naturalności i ich mózgi doprowadziły do tego, że stwierdzili, że oszukają ten algorytm, oszukają tych ludzi, wiesz, że to wykracza poza przeciętnego człowieka.
Pojmowanie rzeczywistości, tak.
Tak. Czy uważasz, że ktoś jeszcze za tym stoi?
Mi się wydaje, że na samym początku tych dwóch chłopków sobie nagrywało po prostu tak o. I że oni myśleli, że tam są śmieszni.
Hmm?
A potem ktoś z otoczenia był like...
TikTok płaci za wyświetlenia.
I wtedy już... Możliwe, że ktoś im podrzucał te pomysły.
Możliwe, że punktem zwrotnym było dołączenie matki do projektu.
Mi się wydaje, że też.
Mi się wydaje, że oni kręcili te filmiki we dwójkę.
Mhm.
Zauważyli, że ej, kurwa, to się klika, what the hell.
Mhm. Matka stwierdziła, trzeba spłacić ratę za chałupę. Muszą zjeść to, co jest na górze.
Jedzą te itemki, tak. Ale oni sami decydują, co jest na górze. Oni mogą dopasować to, co jest na górze, pod to, co akurat mają w domu.
No.
It's genius.
A to jest chyba upieczony, wiesz?
To jest chyba upieczony, tak, ale też tak jak oni.
Chciałam się zesrać. Bardzo romantycznie. Jak zakochany kundel, tylko że z matką.
Ja myślę, że oni może nie odkryli, że makaron można gotować, wiesz?
Myślisz, że mieszkają gdzieś na jakichś takich, wiesz, dzikich krainach, że tam po prostu nie gotuje się makaronu?
Nie, ja po prostu myślę, że w tej rodzinie z pokolenia na pokolenie przekazywana jest tradycja jedzenia makaronu na surowo. I oni odkryli, że to nie jest tak, że cały świat to robi. To, to oni to robią i teraz monetyzują to, kapitalizują to.
To ja, ja tak mam na przykład, że mój tata mówił jakieś dziwne rzeczy zawsze i ja myślałam, że tak się mówi, a potem się okazało, że to nieprawda. W sensie na przykład mój tata mówił, jak gdzieś byliśmy, na przykład u babci i chciał, żebyśmy już wyszli i żebyśmy się zabrali, to mówił, robimy rząd. I nie wiem, w rzędzie mamy wyjść czy coś i ja zawsze...
Rozumiem, że normalnie w waszym domu panował nierząd.
<laughs> No, <laughs> no jakbym widziała siebie i pikę.
Twins or no? Tak, tak wyglądało wasze życie.
Oczywiście.
Bardzo chemicznie wyglądają te nuggetsy.
One są chyba niezrobione jak z żółwia, wiesz? A jak oni to nadgryzają wszystko, no nie? To oni marnują to jedzenie później.
Mhm.
Myślisz, że ktoś to dojada?
Proszę nie przywoływać Mai Staszko do tego filmiku.
Ale ktoś rzucił talerzem. I nie była to Magda Gessler. A na tym było jedzenie, była żywność. Był żółw, niejadalny.
Niejadalny.
Ale trzeba było go zjeść.
Bo to jest tak, że nigdy, nigdzie nikt nie wyrzucił jedzenia, którego nie da się zjeść.
Myślę, że nigdy, nigdzie w historii świata nikt nigdy nie wyrzucił pseudo-pizzy, która wyglądała jak żółw i miała w sobie niedopieczone nuggetsy. Myślę, że to się nie zdarzyło.
Kurwa, jestem winny.
To jest taki, wiesz, nasty, jak on to je.
A S M R. A nie uważasz też, że właśnie ten brak jakichkolwiek tutaj dźwięków innych niż te, które oni wydają, takie pseudo A S M R, dodaje temu takiej kolejnej głębi.
Mhm. Tak, dodaje takiego, trochę też jest odpychające to, no nie?
Tak, ale też jest tak intymnie z drugiej strony. Where is your boyfriend, brother?
<laughs>
Coś, czego trochę nie rozumiem. Ja nie wiem, co tu się dzieje tak naprawdę.
Dobrze, ja ci wytłumaczę. Jest to bardzo proste, mój drogi. Otóż on ma woreczek foliowy i nalewa tam na przykład sok z ananasa.
Tak.
E, znaczy wiesz, był taki w Polsce, co zerował butelkę oleju.
Albo olej. A był taki, tak.
Zobaczę, jak smakuje kujawski olej.
I y, wkłada to do mordy, przegryza to w środku i to się wylewa i on to wyjmuje i to jest puste.
Rozumiem, ale dlaczego on robi taki...
Ten dźwięk taki...
Mhm. Tak.
Żebyś wiedział, że połknął.
O, woda! Woda challenge! To jest...
Ty musisz mieć pewność, że on połknął.
To jest też linia kontentu, która tutaj bywa, wiesz? Jakieś najnowsze filmiki sprawdźmy. O!
Też bym Kinder Joy brała.
Zauważyłaś, że jedno jest jakieś takie naruszone?
Jaka to jest waluta?
Nie wiem, tutaj jest pięć tysięcy?
Nie są to ruble.
Nie są to ruble. N- nie wiem, skąd oni są.
To skąd oni są? A może to nie są prawdziwe pieniądze, tylko wydrukowane?
O, widzisz, teraz, teraz to jest ten trend, który robią. Teraz na każdej tej miniaturce mają pieniądze.
Mhm. No to takie rzeczy też Szymek u Minecraft na przykład robił. Kto dłużej wytrzyma w basenie z Minecrafta, ten dostanie dziesięć tysięcy złotych. Było!
Yes, no. No. Yes.
Zauważ, że to często są te same rekwizyty.
No bo ile itemów można mieć w domu? <laughs> Jakby wiesz, te rzeczy spożywcze nie mogą po prostu iść do sklepu i zakupić, tak? Albo inaczej, iść do sklepu, kupić coś, a potem na podstawie tego zrobić ten cały challenge.
Mhm.
Jeszcze jeden filmik, a potem pokażę ci mój... Ym... Send help.
Tak, bo jego jakby cechą jest to, że on uwielbia surowy makaron.
Uwielbia surowy makaron.
Mhm.
Pokażę ci filmik, który jest moim zdaniem dowodem na to, że oni wiedzą, co robią.
Grają. Mhm.
Eat or no? Yes. Yes or no? Yes.
I to jest twój detektywistyczny dowód.
To jest, to jest mój detektywistyczny dowód na to, że oni dokładnie wiedzą, co robią.
Mhm. No to dlatego ci powiedziałam, że to jest wielki performance.
I... Tak, ale miałem do tego dojść na koniec tego filmu. To ja ci miałem o tym powiedzieć. A ty to wszystko zdemas- zdemaskowałaś w jego pierwszym filmie, tak?
To zmieniłam po pierwszym filmie. Da.
Dobra, Juleczka, moje pytanie jest takie. Widzisz, że mają ponad trzy miliony followersów, widzisz, że mają pięćdziesiąt trzy miliony lajków. Może zmieńmy content na to. Sustracja challenge.
Jezus Maria.
Czekaj, yes or no?
Jest.
<laughs> Dobrze, moi drodzy, dziękuję wam za bytność tutaj na tym filmie, dziękuję tobie za bytność na tym filmie, dziękuję Piance za bytność tutaj w tle. Polecam kanał Sasha Challenge, bardzo, bardzo dobre konto. Jeśli naprawdę chcecie tak poczuć się jak w innej rzeczywistości, tak absolutnie, bo widziałem wiele kuriozum, tak?
Odrealnieni.
Ale większość z nich jest taka, że patrzysz na to i od razu jesteś w stanie stwierdzić, że to jest w stu procentach na przykład ustawione przez kogoś, sfejkowane, jakoś cała sytuacja jest zaaranżowana.
Mhm.
A czasami masz takie konta jak to, które sprawiają, że tak myślisz, w którym momencie, gdzie to się łączy z rzeczywistością.
Ja bym chciała, żeby Damian podczas tego filmu zrobił licznik tego, ile razy powiedziałeś słowo kuriozum.
Dziękuję wam za oglądanie, zapraszam oczywiście do Juleczki na kanał, zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Przypominam jeszcze raz o LetyShops, linki w opisie.
Coś mi wpadło do oka. I jesteś to ty.
<laughs> Pa, pa.